Stop. Witajcie, drodzy miłośnicy historii. Rok 1655. Polska w ruinie. Szwedzi zalewają kraj niczym fala. Stolice upadają jedna po drugiej. Szwedzkie wojska wkraczają do polskich miast. Płoną wioski. Ludność w panice. Kolejnym celem ma być JasnaGóra, klasztor i twierdza jednocześnie duchowe serce Polski, miejsce cudownego obrazu Maryi. Augustyn Kordecki, przeor klasztoru, staje przed wyborem: kapitulacja albo walka. Decyduje się bronić. Jasną Górę broni około 300 ludzi. Szwedzi atakują z armatami i tysiącami żołnierzy. Działa ryczą. Kule walą w mury klasztoru. Ale obrońcy odpowiadają ogniem. Obrońcy modlą się i walczą. Kordecki prowadzi procesję z obrazem Maryi. Wiara staje się bronią. Kolejne szturmy kończą się klęską. Mury stoją, morale obrońców rośnie, oblężenie trwa tygodniami. Zima i brak zapasów łamią szwedzki zapał. 27 grudnia 1655 roku Szwedzi odstępują. JasnaGóra ocalała wraz z nadzieją dla całej Polski. Obrona Jasnej Góry to pieczęć zwycięstwa. Polska nie dała się zepchnąć. Wiara zwyciężyła. Jeśli spodobała Wam się ta lekcja historii, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Czeka na Was jeszcze więcej fascynujących faktów z naszej historii.